Dzień dobry, witam Cię w dzisiejszym filmie. Na dzisiaj zaplanowałam temat bardzo emocjonujący, a mianowicie emocje. Jest to temat, część rozwoju duchowego, rozwoju osobistej mocy, który osobiście bardzo lubię i uważam, że nasze emocje mają niesamowity potencjał, jako że są to po prostu energie, które wspierają nas w kreowaniu naszej rzeczywistości, <laughs> kiedy są zdrowe. Kiedy są osadzone w niezdrowych wzorcach funkcjonowania, to niestety nas nie wspierają, a raczej stwarzają w naszym świecie doświadczenia, których po prostu nie chcemy. I działa to na tej zasadzie, że nasze mózgi mają dwa aspekty. Z jednej strony mamy mózg świadomy, mózg, którym myślimy myśli, które chcemy, mózg, którym robimy rzeczy, które chcemy i tak dalej, i tak dalej. A z drugiej strony mamy mózg, który jest nieświadomy. I to jest mózg zaprogramowany we wczesnym dzieciństwie oraz w poprzednich wcieleniach, w poprzednich doświadczeniach nas jako świadomości. I większość społeczeństwa, większość ludzi na planecie obecnie funkcjonuje sobie na poziomie mózgu automatycznego. My bardzo niewiele korzystamy z tej możliwości świadomego kreowania naszego doświadczenia, stąd też istnieje całe mnóstwo problemów, dramatów, całe mnóstwo doświadczeń, których nie chcemy. A często też zastanawiamy się, dlaczego ja myślę myśli, których nie chcę. A jak już zaczynamy praktykować sobie rozwój wewnętrzny, zaczynamy medytować i tak dalej, to jest moment takiego wewnętrznego oświecenia, w którym zdajemy sobie sprawę, ja pierniczę, ile tutaj jest myśli, które w ogóle nie są moje, one po prostu przelatują przez naszą głowę, a my w tym momencie zastanawiamy się, jak to w ogóle jest możliwe, że aż tyle się tego nagromadziło. I warto jest wiedzieć, że to wszystko jest obrazowanie naszego pola emocjonalnego. Nasze myśli są zawsze połączone z naszymi emocjami i jeśli Ty doświadczasz mocnego przestymulowania właśnie na poziomie myśli, to na poziomie emocji gromadzi się i już zgromadziło się całe mnóstwo emocji, które po prostu szukają ujścia, a że właśnie funkcjonujemy w niewłaściwym wzorcu emocjonalności, to mamy taką tendencję do spychania naszych emocji w głąb ciała, w głąb energii. I stąd też pojawia się całe mnóstwo takiego ścisku, wewnętrznego niespokoju. Jak próbujesz medytować, zamykasz oczy, okazuje się, że tam po prostu wybuchy <laughs> wulkanów i tak dalej. Minuta, dwie i już odlatujesz. Czasami oczywiście może to być nieco dłuższy czas, w zależności od tego, jaka jest Twoja praktyka. Tym niemniej te myśli nadal się pojawiają.
I właśnie warto jest wiedzieć, że nie chcemy podczas rozwoju świadomości pracować z naszymi myślami, a często istnieje właśnie takie przekonanie, że mamy afirmować, mamy pracować sobie tylko i wyłącznie na poziomie umysłu, a ciało, emocje to tam już dobre, poukłada się, albo w ogóle jakby nikt nas nie informuje na ten temat emocjonalności, że trzeba z tym pracować. A dlatego przychodzę dzisiaj do Ciebie, żeby Cię uświadomić i żeby zaprosić Cię do tego, żebyś podczas swoich wewnętrznych procesów, a czy to jakichś trudnych doświadczeń, które teraz masz, czy to jakichś wyzwań, skupiła się przede wszystkim na polu swoich emocji. A żeby to zrobić, to potrzebujesz wejść w takie głębokie odczuwanie swojego ciała, swoich emocji i też stopniowe odkopywanie się z tego mózgu automatycznego, o którym mówiłam wcześniej. Może poruszę tutaj temat mózgu automatycznego. Jest to niesamowicie ciekawa, ciekawa kwestia. Właśnie ostatnio sobie zgłębiałam z ciekawości jeszcze bardziej ten temat, żeby też zobrazować sobie to trochę lepiej i móc Ci to jeszcze lepiej przekazać. A mianowicie nasz mózg i nasze emocje automatyczne pochodzą z tak zwanego układu limbicznego. A bardzo polecam Ci wejść sobie na anatomię mózgu, wpisać w Google'ach na przykład mózg limbiczny i oglądnąć sobie tylko i wyłącznie to, jak to wszystko wygląda. Będzie Ci po prostu prościej i Twojej świadomości też będzie prościej wejść w te przestrzenie, ponieważ jeśli my chcemy zacząć pracować sobie z emocjami świadomie i chcemy zacząć mieć sprawczość w naszych emocjach, czyli kreować sobie takie emocje pozytywne, te, których faktycznie chcemy doświadczać, to potrzebujemy właśnie wejść sobie na poziom energii naszego mózgu i sobie trochę tam pooczyszczać, pogrzebać. I w tym właśnie wspiera przede wszystkim medytacja, skupiająca się też na obszarze właśnie mózgu, ale też w tym wspiera właśnie sama wiedza, jak do tego wszystkiego doszło, że pojawiają się w Tobie trudne emocje i że za pomocą trudnych emocji i nieustannego takiego bycia zalewanym lękiem, złością, smutkiem, niepokojem, niepewnością i tak dalej. Dlaczego ta cała lawa emocji sprawia, że właśnie cały Twój świat staje się takim chaosem, taką dosyć nieprzyjemną podróżą, a wcale tak nie musi być. I to działa w ten sposób, że nasz mózg ma taki czas programowania, To się dzieje we wczesnym dzieciństwie, właściwie już zaczyna się w brzuchu, nawet jeszcze przed poczęciem, a później przez kolejne tam bodajże 9 miesięcy, chyba jest taki kluczowy okres programowania, no i później wiadomo, już sobie zaczynamy odtwarzać te programy funkcjonowania. I to wygląda w ten sposób, że wszystko, co doświadczali Twoi rodzice, wszystko, co doświadczali ludzie dookoła Ciebie, kiedy byłeś, byłaś malutki, to wszystko programowało Twój umysł w określony sposób. Czyli jak na przykład Twoja mama doświadczała jakiegoś trudu związanego z relacją z Twoim tatą, to Ty jakby wsysałaś, wchłaniałaś tę energię, te wzorce emocjonalne do swojego wnętrza i zapisałaś sobie na poziomie mózgu automatycznego, że skoro partner na przykład jest powiedzmy smutny, to jest na przykład Twoja wina, że on jest smutny, albo kiedy jest zły, to Ty ponosisz jakby w tym winę, albo Ty automatycznie czujesz się winna za coś i w ten sposób sobie później funkcjonujesz w swojej relacji ze swoim partnerem. I tutaj warto jest właśnie uświadomić sobie, że wszystkie patterny, czyli wzorce emocjonalne, jakich doświadczasz teraz, to jest tylko i wyłącznie powielanie. I tutaj już może Ci przyjść taka myśl, że tego jest bardzo dużo. <laughs> I podczas rozwoju naszej podróży duchowej właśnie chcemy sobie wejść w te przestrzenie, a możemy to zrobić tylko i wyłącznie poprzez doświadczanie naszej rzeczywistości w tu i teraz, uświadamiając sobie właśnie te wszystkie wzorce. I też nie chcę tutaj, żebyś sobie pomyślała, że kurczę, czyli za wszystkie moje niepowodzenia życiowe są odpowiedzialni moi rodzice na przykład, albo ludzie, którzy mnie otaczali, albo całe społeczeństwo i tak dalej. To nie wygląda w ten sposób, to jest część prawdy, natomiast całą prawdą jest fakt, że my kreujemy sobie swoje doświadczenia jeszcze przed narodzinami, i cały ten impact wytworzony przed narodzinami sprawia, że my doświadczamy jakiejś określonej rodziny, jakiegoś określonego wzorca właśnie w rodzinie, po to, żebyśmy sobie mogli zrobić wgląd w swoją własną świadomość. Czyli każda osoba, która przyczyniła się do zaprogramowania określonych negatywnych wzorców emocjonalnych w Twoim życiu, jest tak naprawdę najcudowniejszym doświadczeniem dla Ciebie, ponieważ Ty dzięki temu możesz sobie te wzorce przepisać, odkodować te negatywne emocje, te negatywne reakcje i dzięki temu też zacząć reagować zdrowo z poziomu czystej świadomości, z poziomu istoty światła i zacząć kreować sobie takie doświadczenia, jakich chcesz.
I ten proces zazwyczaj zajmuje trochę czasu, a tym niemniej według mnie o wiele lepiej jest zająć się tym już od razu teraz, niż powielać sobie cały czas ten schemat, który będzie jakby automatycznie po prostu wynikał z Twojego mózgu automatycznego, a Ty możesz albo siąść z tyłu i przyglądać się swojemu cierpieniu, albo możesz też przejąć stery i zacząć pracować ze swoimi emocjami. Myślę, że ta druga opcja jest o wiele bardziej przyjemna. I tutaj warto jest otworzyć się na taki chwilowy dyskomfort, na takie zrozumienie, że kiedy wejdziesz w ten chwilowy dyskomfort pojawiających się emocji, nie będziesz się od nich odcinać, to później pojawi się komfort uwolnienia tych negatywnych emocji, uzdrowienia tego negatywnego wzorca, przekonania na poziomie automatycznego mózgu, który przyciągał do Ciebie określone niechciane doświadczenia. I to jest magia naszych emocji. Naprawdę warto jest sobie z nimi pracować. A sposobów na pracę z emocjami jest wiele, tym niemniej według mnie im coś jest prostsze, im coś jest łatwiejsze, tym będziemy po prostu o wiele chętniej adaptować to do swojego życia. I najprostszą, w ogóle najłatwiejszą i najprzyjemniejszą metodą pracy z emocjami jest sama ich obserwacja, obserwacja energii pojawiającej się w obecnym czasie, kiedy doświadczasz jakiejś konkretnej emocji. A chcemy tutaj wejść właśnie na poziom czystej świadomości i braku utożsamiania się z naszymi emocjami, a czytania informacji, jaka się za nimi kryje. A żeby to zrobić, potrzebujesz tą emocję najpierw zauważyć, potrzebujesz dać jej się przejawić, potrzebujesz dać jej się wyrazić i dopiero wtedy, kiedy w pełni odczujesz swoją emocję, w pełni zaakceptujesz tą emocję taką, jaka jest, odkryjesz tą informację, która się za nią kryje. Na przykład na poprzednim przykładzie sobie tutaj zrobimy. Mamy na przykład partnera, który kiedy się złości, kiedy się smuci i tak dalej, sprawia, że my czujemy się odpowiedzialni za te jego emocje, obwiniamy siebie za te emocje i tak dalej, więc czujemy poczucie winy i wchodzimy, jakby łapiemy to negatywne samopoczucie naszego partnera, jego złość, jego smutek, jego żal i tak dalej. Same później sami się winimy, sami chłoniemy te emocje. I to, co chcemy tutaj zrobić, to chcemy zapomnieć na moment o całej tej sytuacji, która się dzieje dookoła i wejść w nasze ciało, wejść w nasze emocje, sprawdzić, jak ta emocja chce się przejawić. Jeśli będzie to złość, to wyraź tą złość, nie projektuj jej na kogoś, możesz spróbować pouderzać sobie poduszki, pobiegać, Pokrzyczeć, różne techniki pracy somatycznej z ciałem tutaj fajnie się przydają. Jeśli to będzie smutek, wejdź w pełni w ten smutek. Być może się popłaczesz, to będzie piękne. Łzy oczyszczają, tak? Być może jakaś inna emocja jeszcze się pojawi, jakaś niepewność. Chcesz tutaj wejść w taką głęboką samoświadomość ciała przede wszystkim, ponieważ emocje pojawiają się właśnie w ciele. I kiedy Ty tej emocji dasz się wyrazić, będziesz mieć taki wspaniały efekt jak samo uzdrowienie ciała, ponieważ każda zblokowana emocja powoduje zaburzenie na poziomie ciała i powoduje, że chorujemy. Poczujesz o wiele większy napływ energii, ponieważ zablokowana energia emocjonalna sprawia, że po prostu mamy tej energii do dyspozycji o wiele mniej niż zwykle, a do tego zyskasz jeszcze dodatkowy aspekt, czyli samoświadomość wynikającą z wejścia sobie w głąb emocji, odkodowania jej pochodzenia i tutaj najczęściej nasze mózgi niezwykle nas wspierają, kiedy my chcemy z nimi współpracować, kiedy chcemy odkryć pochodzenie naszej emocji, to nasza świadomość będzie nam po prostu wyświetlać sytuacje, czy to z dzieciństwa, czy to z poprzednich żyć, czy to z jakichkolwiek doświadczeń, które tą emocję zblokowaną, tą emocję nieukochaną w nas spowodowały. I w ten sposób przechodzimy sobie stopniowo od zakotwiczenia w przeszłości, od funkcjonowania właśnie na poziomie automatycznego mózgu do coraz większej świadomości życia w tu i teraz i kreowania sobie takiej rzeczywistości, jaką chcemy. I możesz to sprawdzić w taki sposób, że kiedy faktycznie pracujesz tak głęboko z poziomu czystej świadomości ze swoimi emocjami, to okazuje się, że rzeczy, które wcześniej przyciągałeś negatywne, czyli na przykład częste kłótnie z partnerem lub jakieś właśnie ściąganie emocji partnerów lub problemy na tym poziomie, to okaże się, że te sytuacje przestaną już mieć na Ciebie aż taki wpływ, a w pewnym momencie zaczną się wygaszać. I tutaj akurat podaję na przykładzie relacji, ale ten wzorzec funkcjonowania emocjonalnego, automatycznego może Ci się pojawić w każdym, każdym dosłownie obszarze. I to jest też magia pracy na poziomie krystalicznej świadomości, ponieważ ten wzorzec negatywny, który odkodujesz na przykład na poziomie właśnie relacji z partnerem, może się okazać, że ten wzorzec też negatywnie wpływał na Twoją relację z Twoim biznesem, na Twoją relację z tatą, na Twoją relację z samą sobą. To też najczęściej się ujawnia właśnie w tej relacji z samą sobą. I w ten sposób, jak widzisz, możesz sobie za jednym zamachem tak naprawdę załatwić wielowymiarowość swojej <laughs> rzeczywistości i odkodować sobie naprawdę bardzo, bardzo dużo negatywnych wzorców, negatywnych przekonań. I dzięki temu też Twoja rzeczywistość o wiele szybciej po prostu zacznie być coraz bardziej przyjemna, coraz bardziej wypełniona dobrostanem i coraz bardziej świadoma. A myślę, że warto jest z takiego poziomu zacząć sobie właśnie pracować z tymi wzorcami emocjonalnymi. A nasz mózg potrzebuje, też ważne jest, żebyś wiedziała, że nasz mózg potrzebuje doświadczyć na żywo pewnych emocji. Czyli jak my sobie będziemy coś robić na sucho, to nie do końca możemy wejść aż tak głęboko w jakieś sytuacje. Najfajniej jest to robić właśnie na bieżąco. I oczywiście, jeśli masz też swoje techniki pracy typu z zeszytem, właśnie możesz sobie wypisywać różne emocje, różne sytuacje w swoim życiu. Jeśli masz na przykład jakieś tam wybaczanie radykalne albo jakieś inne techniki właśnie uwalniania pracy z ciałem, a to jak najbardziej możesz sobie stosować, ale też warto jest wiedzieć, żebyś przede wszystkim też skupiała się na odkodowywaniu tego, co faktycznie się dzieje w tu i teraz w Twojej rzeczywistości. Tutaj jest największe pole informacji, tutaj możesz najwięcej zdziałać. Jeśli też doświadczasz jakichś mocnych zblokowań w ciele i tak dalej, warto jest się wziąć za rozciąganie, za jogę, za medytację, za ruch intuicyjny, taniec intuicyjny i tak dalej. To wszystko są formy ekspresji emocjonalnej, bo my jako ludzie nieustannie jesteśmy w ekspresji emocjonalnej. To się dzieje cały czas, tylko właśnie my często jesteśmy na poziomie umysłu zablokowani i ta emocjonalność gdzieś nam totalnie ucieka. To się też wiąże z tym, że właśnie nie czujemy w ogóle swojego ciała, kiedy robimy różne rzeczy. A jak już wchodzimy w czucie swojego ciała, to zazwyczaj jest ból albo coś, co jest bardzo nieprzyjemne. Także żeby uniknąć takich sytuacji na przyszłość, chcesz wejść po prostu w świadomość swoich emocji, ponieważ te emocje, one są u nas cały czas i my, rozwijając się właśnie w taki świadomy sposób, chcąc wejść sobie w pole czystej świadomości, w krystaliczną świadomość, czyli naszą prawdę i naszą autentyczność, chcemy doświadczać całości naszego doświadczenia naraz, czyli zarówno doświadczać swoich myśli, energii umysłu, jak i jednocześnie doświadczać swoich emocji, jak i swojego ciała, jak i rzeczywistości dookoła nas. To tworzy taką pełną matrycę energetyczną całego Twojego doświadczenia i dopiero wtedy jesteś w stanie rozwinąć swoją świadomość do poziomu, w którym możesz zacząć kreować swoje doświadczenia i faktycznie stwarzać takie życie, o jakim marzysz. Po prostu dla każdego nas jest dostępna ta możliwość, żeby sobie stwarzać w ten sposób doświadczenie, tylko potrzebujemy nauczyć się właśnie ze sobą współpracować i rozumieć przede wszystkim siebie po prostu. Często jest tak, że cała ta dramaturgia naszego życia, wszystkie problemy w życiu i tak dalej biorą się tylko i wyłącznie z niezrozumienia samego siebie i z tego, że nikt nas nigdy wcześniej nie uczył, żeby po prostu być samoświadomym człowiekiem. Także stań teraz w dojrzałości i zacznij być samoświadomym człowiekiem dla samej siebie, dla samego siebie. A dojrzałość duchowa tutaj wchodzi nam na scenę. My, jeśli chcemy się rozwijać w autentyczny sposób i autentycznie stawać właśnie w kreacji, w mocy kreacji, potrzebujemy dojrzeć do tego, żeby wziąć odpowiedzialność za siebie, za swoje emocje, za całe swoje wnętrze i uświadomić sobie, że to, w jaki sposób dysponujemy naszą energią, tutaj przede wszystkim emocjonalną, zawsze ma wpływ na świat zewnętrzny i tylko i wyłącznie poprzez pracę wewnętrzną, rozwojową, poprzez zrozumienie siebie, doświadczenie tego, co blokowało Ciebie przed określonymi celami, określonymi marzeniami, a odkodowywanie sobie tych wszystkich blokad, stawanie w zdrowych wzorcach istnienia i już wszystko będzie Ci się w życiu zgrywać o wiele szybciej, niż jakbyś chciała podążać cały czas za tym mózgiem automatycznym. Myślę, że w obecnych czasach też mamy tak niesamowite możliwości rozwojowe, ponieważ cała planeta ogólnie podnosi wibracje, także warto jest się do tego dostosować, warto jest skorzystać z tej okazji, z tej sytuacji i rozwijać się w polu czystej świadomości. Jeśli oczywiście masz ochotę powspółpracować sobie w tym temacie, jestem dostępna na sesję 1-1. A mam też warsztaty obecnie dostępne w zakupie, także zapraszam Cię do swoich przestrzeni. A możesz też skorzystać sobie z moich medytacji jak najbardziej i u mnie na fejsie też jest kilka ciekawych treści dodatkowo. Także zapraszam Cię serdecznie do siebie i życzę Ci cudownej podróży duchowej, cudownego rozwoju wewnętrznego, uzdrawiania i wszystkiego dobrego. Hej!